Halo, halo, dzień dobry. To już czwarty codziennik na żywo u Zosi Golis. Witam bardzo serdecznie i bardzo gorąco. Dziś mamy 12 lipca. Cieszę się bardzo, że piszecie bardzo ciepłe do mnie informacje, że codziennik Wam się podoba. A więc zacznę jak zwykle od przesłania z książeczki Kocham Cię na każdy dzień, Very Simon. Dziś jest 12. Istnieje tylko jeden rodzaj postępu. Postęp miłości, a prowadzi on do szczęśliwości samego Boga. O, witaj Patty. Witaj, witaj, witaj. Cieszę się bardzo, że jesteś. Już zaraz przeczytam. Tylko przeczytam jeszcze Tereski Synoradzkiej. To jest Recepty na szczęśliwe życie. To jest książka, którą Tereska mi podarowała. I otwieram na tak zwany chybił trafił. I przeczytam. Gdy dostajesz buziak słodki, widzisz w lustrze uśmiech kotki. Pamiętaj, oddech głęboki, uśmiech szeroki. Tereska to lubi takie rymowanki. Ja jeszcze teraz otworzę Louise Hay, przesłanie od mojej inspiratorki świętej pamięci. Jestem świadomy dobrobytu. Pomyślność, zawsze mam wszystko, czego potrzebuję. Odziedziczyłam wielkie bogactwo, miłość w moim własnym sercu. Im więcej dzielę się tym skarbem z innymi, tym staję się bogatsza. Pomyślność zaczyna się od pogodzenia się ze sobą. Nieważne, ile mam pieniędzy. Jeżeli nie czuję się dobrze we własnej skórze, nie mogę tak naprawdę cieszyć się żadną sumą pieniędzy. Mój dom, samochód, ubrania, przyjaciele i konto bankowe to jedynie odzwierciedlenie moich myśli o sobie i niezależnie od tego, gdzie jestem lub co się dzieje, potrafię je zmienić. Prawdziwej pomyślności nigdy nie zapewni nam żadna suma pieniędzy. Pomyślność to stan umysłu. Mój umysł jest otwarty na przyjęcie powodzenia. Co dzień rozpościeram szeroko ramiona i mówię, jestem otwarta i gotowa na przyjęcie całego dobra, obfitości i Wszechświata, ale że szałowo wyglądasz, Pati, dziękuję. A czy widzisz, czy jego autorstwa mam tło? Kochani, tło tego codziennika, tak jak festiwalowe, to jest artyzm naszej Patrycji. To Patrycja zrobiła. Nie widać tu całości, widzisz, Patrycja? Znowu będę musiała coś przeprawiać, powiesz. Miałabym prośbę, żeby ten codziennik u Zosi Golis, nadając tło, jak widzisz sama, był na górze po prostu. Wiesz, żeby było widać, co to jest, bo to, co jest, to ja daję jako zdjęcie, nie? Tej naszej rozmowy. A to jest całkiem sympatyczne tło, bardzo Ci za nie dziękuję, bo jest takie kameralne, tak jak te nasze spotkania. A więc, Patrycjo, dla Ciebie zaczniemy od przesłania dobrobytu, czyli to jest taka piękna różowo-złota karta, karta dobrostanu. Daję sobie czas i przestrzeń na odpoczynek, spokój, oddech. Wypełniam się dobrem. A lekko przesuń się w bok. Wiesz, to tak nie do końca proste teraz, Patrycjo, na wizji, wiesz? Wyciągnę kartę mocy, coś tam zrobimy. Wdzięczna Ci jestem, że właśnie robisz takie piękne rzeczy, bo ja nie mam w tym talentu, a Ty jesteś bardzo pomocna, życzliwa, coś potrzeba i już zrobisz. Przez przesłanie karty mocy mam spokojny umysł i skupiam się na celu. To jest dla Ciebie, Patrycja. I teraz jeszcze wyciągniemy te inspiracje. Teraz nie mam możliwości, Patrycjo, się przesuwać, bo mam lampę ustawioną i wszystko w odpowiednim miejscu, mikrofon, także już mi na wizji nie będę się przesuwać. Dla Ciebie inspiracja Ewy Foley. Jestem tak samo nieograniczona jak mój Stwórca. I iluminacja, to jest też drugiego pudełeczka przesłanie. Co musiałoby się dzisiaj wydarzyć, żebyś poczuła się szczęśliwa? To jest dla Ciebie, Patrycjo. I jeszcze poszukam karty anielskiej dla Ciebie.
Archanioł Rafael. Puka zdrowie. Nie wiem, czy twoje, czy czyjeś, ale kiedy pojawia się ta karta, to Archanioł Rafael jest od uzdrawiania patronem i zdrowia, więc tutaj gdzieś może na coś trzeba zwrócić uwagę. Jego przesłanie brzmi: jestem wzmocniony i uzdrowiony mocą Bożej miłości. To jest dla Ciebie, Patrycjo. I dziś chciałabym porozmawiać o tym, a jeszcze z małej książeczki Odważ się żyć odważnie. Być może będzie jeszcze jakaś inspiracja. Odwaga patrzy prosto w oczy. Nie imponują jej krwawe boje, ale potrafi opatrywać rany. Odwaga nie boi się szlochać, ani modlić, nawet gdy nie wie, do kogo modlić się powinna. Ludzie opowiadali mi, że jest surowa i nie kłamali, ale zapomnieli wspomnieć, że jest także życzliwa. To prawda. Jak przestać się martwić? Zacznijmy od słowa martwić. Ja tak naprawdę bardzo nie lubię tego słowa już używać i myślę sobie, że już dużo czasu upłynęło, że nie używam tego słowa. Nie używam tego słowa dlatego, że kiedyś mądrzy ludzie mi powiedzieli, że martwić się to wysyłać komuś martwą energię. Matka, która martwi się o swoje dziecko, jest matką toksyczną. To brzmi tak surowo i niewiarygodnie. Jak to jakaś chłodna baba? Co ona gada w ogóle? Jak ja mam się nie martwić o moje dziecko? Nie. Jeżeli jesteś przekonana, że jest opieka i że tak jak ty, to i twoje dziecko jest zaopiekowane, to nigdy się o nie nie martwisz. Ja nie martwię się o nikogo i o nic. Nie wysyłam martwej energii.
Ja wybrałam życie, choć był okres, kiedy nie byłam tego świadoma, ale patrzyłam, w Hellingerze to się mówi, patrzyłam za zmarłymi. Tak się dzieje i wiele ludzi o tym nie wie, że na przykład leci w dół energetycznie, miewa tak zwane depresje, leci w dół. Często ma chęć po prostu umrzeć i nie wie dlaczego, tak bym się zabrała z tej ziemi. No i kiedyś byłam na warsztatach, jakiś czas współpracowałam z Magdą Dębowską. Jest to żona słynnego Paprodziada, piosenkarza bardzo znanego w świecie duchowym. Więc jak pojechałam tam do Madzi, do Rajszewa koło Warszawy, to właśnie tam w ustawieniach wyszło, że ja wzięłam za moją mamę, bo moja mama miała 3 lata, kiedy moja babcia podzieliła się opłatkiem z 5 dzieci i skonała przy stole wigilijnym. I moja mama jako dziecko, ponieważ dzieci mają mechanizm wyparcia. I jest to naturalny mechanizm, żeby nie zwariowały. I mają to, dlatego często jest, że nie pamiętamy na przykład swojego dzieciństwa. Ano dlatego, że jeżeli było bardzo traumatyczne, to działał ten mechanizm ochronny od Stwórcy dla dziecka. Mechanizm wyparcia. I dziecko po prostu nie wie. A to, co moja mama niosła ciężkiego, podczas porodu umierałam ja i moja mama. Lekarz biegł po 2 schody. Był na urlopie już. Tam było takie naprawdę ruszenie, bo tętno mamie zanikało i mi. I później jak się w sesjach regresingu okazało, w sesjach prenatalnych, jaką decyzję ja podjęłam jako dusza, że zrobię wszystko, żeby moja mama przeżyła. Każde dziecko, dusza dziecka ma świadomość, że jak matka nie przeżyje, to dziecko nie przeżyje. Mówimy o małych dzieciach, ale ten mechanizm nieuświadomiony pracuje długo i wzięłam na siebie to za moją mamę, nieświadomie. Więc trochę pracy to kosztowało, żeby po prostu uwolnić się od tego ciężaru, który jako taka dobra dusza niosłam. Ja wzięłam bardzo dużo trudnych rzeczy.
Mówiłam kiedyś na siebie Emilka Platerówka, nie wiem, kto pamięta. Podczas II wojny światowej był batalion kobiet Emilii Plater. A niedaleko, gdzie mieszkałam, była wioska Platerówka, to tam osiedliły się te kobiety. No i ja tak nazywałam siebie Emilka Platerówka, że jako taka wojowniczka brałam na siebie różne rzeczy. Więc co zrobić, żeby się przestać martwić i zacząć żyć? No właśnie, po pierwsze, to uświadomić sobie tak naprawdę, że się martwię. Trzeba zwrócić uwagę, czy jeżeli ja nie mówię, że się nie troszczę, bo to jest różnica, troszczyć się o kogoś, a co innego martwić się. To jest tak jak pokora i upokorzenie, pokora i uległość. Te dwie wartości są często mylone i ja tak myliłam, ponieważ byłam dzieckiem przemocowej mamy i moja mama często używała takiego słowa pokorne ciele dwie matki się. No i to pokorne ciele dwie matki się, a że obrywałam, więc zacięłam się wręcz. Mówiłam, ja nigdy nie będę pokorna. I jak przyszło stawić czoła na początku drogi rozwoju, żeby wejść na drogę ku pokorze, to były ogromne problemy. Bo moja podświadomość uwierzyła, że pokora to jest ugiętość, uległość, że tak każdy może sobie po mnie chodzić, pozwalać sobie na to i owo. A to jest nie do końca tak. Później był taki mądry człowiek, który mi wytłumaczył definicję pokory, pojęcie pokory. I powiedział tak, pokora to jest umiejętność kroczenia wąską ścieżką pomiędzy pychą a użalaniem. To jest ta taka bardzo cienka granica. Pokora to jest umiejętność widzenia siebie w prawdzie. Ogromnym aktem pokory jest wejrzeć w głąb siebie. Zobacz tam, gdzie nikt nie był, nawet ja, czy ty, czy kto słucha. Tam daleko, tam głęboko. Zobaczyć siebie. To jestem ta ja, cacy i ta B.
I zaakceptować to. Tak to ja. Bez buntu takiego, wiecie. Tak, to ja. Ale ja przecież nie muszę taka być. Ja mogę popracować nad sobą i zmienić się po prostu. I tak weszłam na drogę budzenia. I tak też polubiłam to słowo pokora. Pokora jest także aktem odwagi. Żeby wejść na drodze ku pokorze, moim zdaniem, to trzeba odwagi, bo nad wieloma rzeczami trzeba się pochylić. A więc pochylam się ku pokorze, ku prawdzie, przestaję się martwić ze świadomością, że jeżeli martwię się o swoje jestestwo, o swój byt, to znaczy, że nie ufam. A jak nie ufam, to nie dostanę. Jak nie ufam, zaufanie jest takim kredytem ogromnego zaufania do Stwórcy, że jako rodzic, jako rodzice mają dla nas wszystko najwyższej jakości. Co chce rodzic dla swojego dziecka? By było szczęśliwe, zdrowe, bogate, zadowolone. Nic nie ma w tym złego. Bogactwo zależy też, co rozumiemy, bo bogactwo może być finansowe, ale może być duchowe, może być związków, relacji, seksu. Wszelka obfitość to jak najbardziej, jeżeli służy najwyższemu dobru, czyli jest pewien plan, którą drogą podążasz zgodnie z tym, co obrała twoja dusza, to to się po prostu dzieje. A więc jeżeli ja powierzam się w pełnym zaufaniu, przestaję się martwić i zacząć żyć. To takie proste jest słowo, a tak bardzo znaczące. Jak wieloma rzeczami ludzie się martwią. Wiecie co? Ja powiedziałam tak, Patty pisze, niech ci się szczęści, niech codzienniki zyskają szybko popularność. A dziś wyglądasz tak pięknie, że tylko na randkę. Dziękuję, Patty. Wróciłam z gimnastyk Byłam dzisiaj na masażu, tak, dziś może wiesz, dlatego też jak rozruszało się to wszystko wewnętrznie, też, bo to taki masaż jest bardzo potrzebny, więc być może też emanuje to, bo też emanuje coś z wnętrza, bo czasami ludzie grają zadowolonych, nie uśmiechają się, szczególnie ludzie marketingowi, którzy robią te biznesy MLM-u, to oni mają uśmiech ten z tej terapii śmiechem, nie? Ja powiem tak, ja akurat tego nie potrafię, niestety. Stety czy niestety nie potrafię. Po mnie w bardzo naturalny sposób widać, jak jest u mnie, jak jest wewnętrznie. Ja nie potrafię właśnie robić minę do złej gry. Czyli jest to u mnie czytelne. Jak kocham to całym sercem, jak lubię całym sercem, ale czasem jest coś takiego, może to jest zdarzenia, chwilę to mija, bo już wiele razy się zdarzyło. Czasami jest, że nie do końca gdzieś coś z kimś zaiskrzy i przez jakiś czas jest na bakier, jak ja to mówię, ale zawdzięczam bardzo dużo warsztatom Ani i Marka Taran, teraz to byłam 12-17 czerwca. Tam poszły takie resztki przymusu walki właśnie, sztuki walki, karmy walki i takiego nieświadomej potrzeby walki, gdzie to było wyczuwalne, a tam dokładnie nie wiem nawet w którym momencie, ale to puściło. Nasza Ania Sadowska też to zauważyła. Kiedyś rozmawiam z nią, ty jakoś w tobie nie ma walki. Coś ty takaś jakaś inna jesteś. Więc może to jest też to, co Patrycjo mówisz, nie? Kiedy rozwija się to coraz bardziej w łączności z tą kobiecością, z mocą kobiety, o której mówi Marek Taran, to zaczyna emanować na zewnątrz. Zauważyłam, że niektóre osoby w mojej obecności zaczęły się trochę czuć nieswojo Nie, że źle, tylko nieswojo, bo nie wiedzą, o co chodzi, że jest jakaś zmiana, nie mogą tego ugryźć, bo jak ktoś jest na drodze budzenia, to tam na przykład wie, czy znajdzie, o co chodzi, zobaczy, czy poczuje, czy gdzieś tam, a osoby, które nie, to jest im takie dziwne. Co tu jest grane? Co to się z nią dzieje? A ona po prostu złagodniała. Nie ma potrzeby już walki. To taka wolność. To taka ogromna wolność, jak idą te resztki tej trudnej karmy. To dotyczyło też relacji z moją mamą, bo odradzając się przy niej, odrodziłam się przy mistrzu sztuki walki, więc to jest bardzo trudne. I to właśnie w moim poczuciu zakończyło się na warsztatach z taranami. Jest pozytywna <laughs> zmiana, super, dzięki Pati, kochana. Ja teraz wyciągnę przesłanie, jakie nam będzie towarzyszyć, żeby to temat wiodący, ja zwykle podaję po prostu, żeby jakiś temat wiodący był, ale tak naprawdę rozmawiamy o życiu. I tutaj dla nas przesłanie jest: pokonałam wszelki lęk, ufam, wierzę, z każdym dniem staję się silniejsza, a moja pewność siebie rośnie i czyni moje życie pełniejszym. I karta mocy na nasze na nasze spotkanie. Jestem uważna, otwarta i spokojna. Nie jestem swoim ciałem, myślami, emocjami, umysłem. Jestem wieczną, nieśmiertelną, nieskończoną duszą. Przesłanie anielskie dla nas. Archanioł Metatron. Jego przesłanie brzmi: jestem w harmonii ze źródłem wszelkiej dobroci, miłości i twórczości. I zobaczymy to malutkie przesłanie. Zaufanie rozwiązuje wszystkie problemy. Ufam, ufam, ufam. Bezpiecznie jest zaufać. Zobacz, Pati, jak drugi raz przewija się zaufanie. Czyli żeby przestać się martwić i zacząć żyć, trzeba zaufać. Trzeba zaufać wewnątrz tej mądrości, która prowadzi. Kiedy zaufamy, to rzeczywiście to życie staje się lżejsze.
Wybieraj drogi mniej uczęszczane. No właśnie, jak to jest? Jak, Patty, czy ty wybierasz drogi mniej uczęszczane? Bo ja przyznam, że tak. Gdzieś w ogóle w moim życiu nie lubiłam robić tego, co wszyscy. Jak była jakaś moda, to ja nie szłam za tym trendem. Ja miałam to po prostu inaczej. Tak jak nawet mody w rzeczach, w ubiorach. Ja nie szłam za trendami, ja miałam takie swoje. I mam chyba takie swoje, że lubię to, żeby to coś było takie moje. Takie indywidualne, takie nie, że idę gdzieś i spotykam tego ileś tam. Nie wiem, to chyba wynika z takiego indywidualizmu. Zadaj sobie, Patty, wewnątrz pytanie, takie pytanie, na które chciałabyś odpowiedź. Oczywiście dla siebie trzymaj to pytanie, a ja się pokieruję, co ci wybrać jako odpowiedź. Czego potrzebuje Patrycja teraz najbardziej? O, aż dwie. Daję sobie czas i przestrzeń na uznanie moich uczuć. Płynie do mnie światło oczyszczenia i uzdrowienia. I drugie, bo się wybrała jeszcze jedna. Promieniuje spokojem i mądrością. Wypełnia mnie miłość i dzielę się z nią ze światem. I podsumujmy kartą mocy nasze spotkanie. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie niezależna finansowo. Bardzo piękne przesłanie dla mnie, dla ciebie i dla tych, którzy słuchają lub dla tych, którzy będą słuchać. Dziękuję ci bardzo, Patty, że byłaś ze mną. Dziękuję, że mi dodajesz otuchy, wtórujesz i pomagasz, aby te codzienniki stały się takim miejscem Patty pisze, pięknie dziękuję za spotkanie, również dziękuję za Twoją obecność, dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję wszystkim tym, którzy słuchają, słuchali, którzy weszli na chwilę, którzy byli dłużej i tym, którzy będą słuchać. Zapraszam jutro na spotkanie nagram wcześniej. Jeżeli będziesz chciała, Patty, przesłanie, to Ci wyciągnę, ponieważ jutro o 18:30 nagrywam z panem Robertem Bernatowiczem audycję, więc o 18:00 nie będę mogła u Was się zjawić na żywo, ale będę transmitowała na Facebooku i później ściągnę. I jeżeli macie prośby o przesłania, to napiszcie tu w komentarzu pod tym filmem, a ja jutro wyciągnę dla każdego z Was po kolei przesłanie. Dziękuję jeszcze raz i do następnego razu. Pozdrawiam.